Siema, ja u Suchara, latają mi rączki, bo ja nie jestem youtuberem. Zaraz wypierdalamy na konferencję. Prawda? No i to mi się podoba taki wstępniak. To pa, cięcie kurwa, tnij to. Jedziemy, mamy 10 minut obsuwy. Mam nadzieję, że się Malik nie wkurwi i nas
Bardzo lubię, jak ktoś mówi, że nie jest youtuberem, po czym ma gadkę absolutnie, jakby był youtuberem od lat i potrafi ogarniać vlogi, co nie? Ale nie, ja nie jestem youtuberem.
nie rozjebie z kałacha.
Chujowo z tyłu jest jak coś.
No co chujowo?
No chujowo, no ja mam 1,80 m, co dopiero jakiś większy, jeszcze chudziutki jestem.
No co ci nie pasuje?
Nektarek będę, ta.
Nie mam miejsca mało. To nie jest kurwa do wożenia pszenicy samochód. Bane tą szyber da.
Davidek nawet nie może się oprzeć.
No sorry, miałem to do bagażnika na płasko położyć, a tam opona jeździ przybita.
Wydaje się, że czy schudł Japczan trochę, Japczan w chuj schudł, jak on ma walkę. Napierdziela treningi regularnie.
Kurwa, no nie mam serca jej wyjebać.
To było ciekawego do vloga.
Poproś może Unbana na Twitchu. Możesz
Oho, czekajcie, bo Klaudio...
Claudio.
Słucham.
15 złotych.
Ale
poprosić.
Kochany streamerze, z wielkim żalem muszę przyznać, że zjebałem, ale chciałbym się poprawić i prosić o unbana.
zrobiłem tego. Nie, bo nie mogę pokazywać twarzy. Tak.
Wiem, że to wiele, proszę zaufaj Pipowish.
O mój Boże. User, Claudio. Za co ty masz bana? <clears throat> Za wiadomości. No dobra, za Aski, weź zdejmij. Zdejmijcie bana, za Aski był ban.
Unban please miało być.
Może inna zadziała.
Kurwa.
To też trzeba opisać. Pierwszy raz widzę gościa, mówię wypadł tam, dalej, nie? Żeby dalej
Dobrze, baderka.
<laughs> Wypadł.
poszedł. A potem mówię, mogę powiedzieć normalnie wypierdalam.
Wyżej zobacz. Za 15 zł bana zdejmuję. To jest kurwa czat na Twitchu, już nie przesadzajmy, że tego. Wysłał donata, zastanowił się nad zachowaniem, jak będzie odwalać, to wyleci ponownie. 15 zł zmarnowane. No to co, no.
Mówi może. No i to się podoba, ja też do mnie tak możesz mówić.
A ty co, Wysocki, powiesz? Co byś tak ładnie ubrałeś?
Nie, Wysocki wygląda jak milion dolarów.
Na konferencji trzeba dobrze wyglądać. Nie no, jeszcze perfumy.
Naprawdę. Ty, a ja dobry adres wpisałem w ogóle?
Ale wyjaja.
Chyba dobry. Ty, ale wyjebanie. Patrzcie, jak to wygląda.
Nie, nie!
Gościa, on się stresuje. Pierwszy dzień w robocie, już go na niego krzyczę.
Ale to nie idzie live'em żadnym.
Nie.
Czemu nie mogą, nie pokazują? Nie mogą?
Ciepłe niż obstawiałem.
Prawie w usta był.
Prawie gejostwo.
Na drugi raz może się uda w usta.
Ale to nic złego. To, chłopaki ode mnie, weź ograj wszystkich.
Piękna miłość. To jest prawdziwa ekipa, to jest prawdziwa ekipa. Wszyscy członkowie się kochają, bez tutaj podziałów na płcie i to jest piękne.
Witek, Aki, nie wiem, zaraz zapytamy. Japczan, Polak, Wysocki.
Dobrze się przywitałeś na swoim kanale.
Ale bym popikał kozły z diabełkiem.
Udowodnię wam i sobie, że mogę. Mogę wszystko.
A w sumie dzisiaj będzie skok przez kozła na olimpiadzie.
Ten trailer, nie? To trochę jakby grę na telefon reklamowali.
Pie ładnie. Jak Maksiu ci się podoba?
Fajnie, profesjonalnie.
Miły panie z ochrony. Tak. Porozmawiać ze mną. Ładnie wyglądam? Mam spoconą plecy, przez to, że mam skórzane fotele. Nie, u mnie jest git, coś nade mnie chuj.
Znaczy, bo tam za tobą masz wiatrak, wariacie.
O, mordo, nie dość, że tron, to jeszcze wiatrak.
No.
Mordo w ogóle, Malika zacząłem już mordo, kurwa, będę gadał co drugie słowo. <laughs> Kurwa Nitro, jak mnie zwyzywasz na streamie, masz przejebane.
Po co wy wszyscy? Won, siedzieć garnitura pilnować.
Ale oni zaraz tu przyjdą, hola i tak dalej.
No to idźcie tam, ja idę tylko zdjęcie sobie zrobić, wy tam nie idziecie. No to idź, to wpierdalaj, no. Sushi to padlina jebana. No wiem, że drogi
Ale kurwa, ze suchara jest jebana złotówa. On jest takim skąpcem strasznym. To nie jest zachowanie reżyserowane pod kamerę. To jest po prostu wyczuł pieniądz, co nie za darmo dają, sushi, drogi catering i od razu chce biec. <laughs>
catering, bo ich stać, kurwa, i są mili.
Co przechodzę, to taka wiązanka w czyimś kierunku. No próbowałem, ja jestem, nie
My nie przeklinamy.
Nie dotykaj mnie po plecach, jestem cały spocony, jeszcze się nie przybierałem.
jestem taki, nie jestem taki. A ty dotykasz mnie, a jestem jeszcze bardziej spocony.
Prawdziwy Polak, ta.
Ja tam w tych światłach od samego dnia.
Poczekaj.
Ale ty masz dwie warstwy.
Spokojnie. Poczekaj, poczekaj, muszę sprawdzić z tyłu. O kurwa mać. Siema, jakiś no-name'ów wam wysyłają. Kurwa, no nie wiem co robić. Cześć!
Można fotę?
Można, jak?
A my też możemy.
Co jest?
Wysoki w chuj jestem, co?
Kurwa, to ode mnie chłopaków tyle bilety pierwszej serce.
No kurwa, wczoraj streama oglądałem.
Tak? Bardzo mi miło, cześć.
Kurwa, jak ty wielki jesteś. No to jest Japczan w końcu.
Widzowie!
Normalnie. Będą vlogi?
Dobra, nie chcę, przepraszam, nie będę oglądać, jak sobie Japczan robi zdjęcia z ludźmi, mam PTSD. Kurwa, robienie zdjęć z ludźmi. O. Japczan jeszcze jest w tej fazie, że się jara, że się cieszy, ale zajebiście, że sobie możemy robić zdjęcie. W sumie bym sobie porobił. Dajcie jakiś event.
A za chuja nie wiedziałem, kim ja jestem.
Za chuja. Wygrasz? Bo to jest hazardzista, obstawia.
Pieniądze są.
A, wydaje mi się, że tak. Moim skromnym zdaniem tak. Ty walczysz.
Odjebał od kaski kompletnie.
Ja nawet, ja serio to nie wiem nawet, kto walczy. Ja przed chwilą się dowiedziałam, że jest walka niskorosłych. Serio, nikt mi nic nie chce mówić, tylko ogłoszone osoby.
Ja też jestem ogłoszony.
Też chciałem z tobą fotę na PGA kiedyś, ale lewałeś i poszedłeś dalej, bo Wedzik nie można kurwa stawać na PGA. Gdzie tam na PGA to jest jeden największy błąd, który robią tylko początkujący. Jeżeli zatrzymasz się, z widzem zrobisz fotę, jak gdzieś idziesz i wtedy jesteś otoczony przez 10 osób i już nie wyjdziesz i stoisz w miejscu przez jakieś 20-30 minut.
Zatem to trzeba tam bardzo dobrze swoim czasem zarządzać.
Nie, a jak masz? Ja się wszystkich pytałam, kto to jest Japczan, bo pod komentarzem trailer wszędzie Japczan, gdzie jest Japczan? Ja się who the fuck is Japczan?
Ja, miło mi bardzo.
Ty jesteś miło, okej, dobra, już ogarniam.
Marcelina, spoko było, pamiętam. Na Black Belcie.
Ja o tobie słyszałam, kto to jest Japczan? Okej, dobra, okej, sorry, sorry.
Już nie chcę ze mną gadać, się dowiedziała, kto to jest. Nie no, nie zmieniajcie.
A wiecie, że Japczan nie umie powiedzieć wyimaginowany?
Wyjmij go, no. Pierdol się.
Nie no, poczekaj. Dobra, nie bierz dokładki, Suchar. Przestań jeść.
Co jest dobrego? Nie wiem, to mój czwarty talerzyk. No jest jaki dobry, to za darmo. Pierdalam wszystko. Chcemy zażyć wszystko z Leksiem.
To może szybkie 10 pytań.
10 pytań?
Tak.
Odpowiem na każde.
Czemu się tak pocisz?
Bo jestem grubą świnią.
No tak, to jest prawda. Jak się czujesz przed dzisiejszą konferencją?
Jestem głodny, ale przywieźli tylko sushi, więc nie zjem.
Za to byłeś takim bykiem, że ochroniarz przy tobie wygląda jak zapałka.
A może wyciągniesz mięso zjesz?
Nie będę tego jadł.
Nie mam pytań. Nie miałem 10 jeszcze. Muszę podtrzymać najmniejszą butelkę.
Ty, oni przynieśli 200 sushi, a ja już jebałem sam 30.
A to nie ma czym się chwalić.
No nie no, toż niech je.
No to jest smutne, no.
Czemu?
On nic nie jadł specjalnie, by tu się najeść.
No jest za nich wszystkich.
Siema, pozdrawiam.
Pozdrawiam, Michał.
Chciałbym powiedzieć, że głosuj, kupujcie reflinka, nie? Z twoim kodem.
Tak.
Kod Japczan, polecam, dostaję z tego 25%, dlatego kupujcie.
Ciekaw. O, 25% z tego dostają. Właśnie, kurwa, zajebiście, że info daliście. Właśnie chciałem tutaj zrobić tego, że pewnie dostaję 2 czy złote lub złotówkę za refa, a tutaj 25% to sensowna kasa jest. Ile kosztuje na, czekajcie, High League? High League, kup dostęp. 25 zł. Chodzi o to, że Holak dostaje 25%. A, czekaj, czekaj, przesłucham.
Że głosuj, kupujcie reflinka, nie? Z twoim kodem.
Tak.
Kod Japczan, polecam, dostaję z tego 25%,
A, dostaję! Nie dostaję, że on, tylko dostaję. Aha.
dlatego kupujcie. Wspierajcie mnie na
Bo jego kasa z tej walki jest zależna, ile sprzeda reflinków. Jeżeli dobrze pamiętam ten model rozliczeniowy, to trochę inaczej to wygląda. W sensie to tak, sprzedaż reflinków jest ważna, ale sprzedaż wszystkich reflinków, a nie tylko chyba osobistych.
przeprowadzkę do Warszawy. Dziękuję, kocham was, pozdrawiam. A teraz idę z wami robić zdjęcia. Może z tobą.
Wiem na pewno, że rekord reflinkowy jakikolwiek zrobił WARDĘGA.
To tak, oto miniaturka jest.
Jestem fanem Japczana, moi drodzy, oglądałem jego streamy tutaj normalnie, bajerka była.
No, gitara.
Oglądałem na Watch Together z ziomalami. Wieczorkami żeśmy sobie oglądali, oglądali i żeśmy się fajnie bawili. To było coś pięknego.
A kiego oglądałeś?
Nie, niestety nie.
A kiedy tylko szmatki streamował, nieraz odpalił na godzinę i mówi tak, spierdalam.
Ja głównie oglądałem Ksaja i przez Ksaja właśnie tamte ciebie.
Trzymasz kciuki za mnie?
Walczysz z Bonusem?
Tak.
Nie.
Naprawdę?
Serio?
No?
Naprawdę? Bonus z kimś innym walczy chyba.
Serio z bonusem. No ze mną, no co ty?
Z tobą, ale jak z tobą walczę, to polecankę ci jeszcze.
Na trzy Lexi wygra, ale tak...
Wiesz co, no ja z serduchem za.
Klaudia, spokojnie.
Ale tak główką.
A portfelem?
Portfelem.
Też.
Też? Dobra.
Też.
No to już jest inna opinia. To moja woda. Nagraj to. To moja woda.
Ty może słyszysz, ale to oglądam i non-stop gada, że w chuj dostaje z reflinków i przy tym stawka z Fejma to nic, to zajebiście. To bardzo dobrze. W sensie ja powiem tak, że jeżeli dostają oni dużo z refów zawodnicy i do tego mają jakąś sensowną stawkę podstawową, to wydaje mi się, że High League może naprawdę daleko zajść. Szczególnie, że ten ich setup jest dobry. Jest ich dobry setup, dodatkowo właśnie będą płacić dużo zawodnikom. Jeżeli poprawią problemy techniczne, to w ogóle może być nieźle.
I jak ją chcesz, to będziesz musiał ze mną walczyć na dwójce o tę butelkę.
Jak tak jest twoja, to ja też sobie wezmę, stary.
No, widzisz, nawet Czaro, on jest połową ciebie, a on się nie boi ci ukraść wody.
Ale czary to
No wiesz, jakby
Czy bym zobaczył z tym?
jest
Nie.
samo przed chwilą, no.
<laughs>
Czaro jest widzem.
Tak. A ty też.
A czy ja się liczę, że jestem widzem, jak byłem u ciebie wtedy ostatnio?
Wtedy, czyli kiedy?
Kurczę, no zauważyłeś, że jestem na czacie i nawet pisałem.
Jesteś.
Mam nadzieję, że pamiętasz.
Pamiętam. Ni chuja. Nie mam zielonego pojęcia, o czym mówisz, naprawdę, ale...
Tak właśnie myślałem, dla mnie to był najważniejszy dzień w życiu, a dla ciebie to był zwykły wtorek.
Żeby cię mogłem zobaczyć, stary.
A jeszcze jakaś walka jest planowana?
Słucham?
Jeszcze jakaś walka jest planowana? W sensie masz ochotę?
Myślę, że na luzie coś tam jeszcze się wydarzy. Na razie jeszcze mam taki teraz stan, że jakiegoś równego gabarytu, nie?
Tylko, kurwa, dobierz se teraz stary przeciwnika. Ty.
No coś, o, idziemy walczyć?
High League. High League. Idziecie w tą walkę. Oddam wszystko za tą walkę.
Ja.
Możecie brać moją wypłatę i im podzielić też. To jest walka.
Aki to nie twoja liga NFL.
No ustawiamy walkę następną. Siema, tu Japczan. Nagrywam jakiegoś peta. Dotykam peta. Ty.
Zostaw, bo...
Siema.
Siema.
Dotykam jakiegoś totalnego kozaka, koksa, o Jezu.
Co jest dalej?
Rozkurwiamy swoich przeciwników.
Ale chyba nie z wujkiem Szymkiem, bo tak powiedziałeś jakby...
Nie, nie.
Gdzie ty byłeś w fejmie, nie?
Tak.
Cudowny vlog. Taki vibe 2000, taki właśnie vibe takiego zwykłego, normalnego vloga. Bez miliona kamer, bez miliona pięknych kadrów, spowolnionego slow motion z muzyką, żeby się zastanowić nad swoim życiem. Tylko normalny vlog. To dobrze.
Jak, tak szczerze, jak oceniasz warunki? Bo ja na przykład nigdy nie walczyłem, to jest moja pierwsza walka.
No tutaj mam korzystniejsze. Nie ukrywam.
Ale nie chodzi o kasę. Chodzi mi ogólnie o otoczkę całą. Co jest?
Jest kombo, nie? Jest super, jest super.
Jest nieźle.
Na pewno fajnie to wygląda wizualnie na żywo.
Jesteś totalnym faworytem.
No właśnie, wiem, wiem.
Deklasacja. Jest stresik z tego powodu, czy?
Jest presja bardziej niż stres. Presja. Wiesz, co jest najlepsze na presję? Zapierdalać. I wtedy to wszystko mija, bo...
Stary, 128 kg ważyłem. Teraz ważę 113.
A teraz? No to kurczę, moje gratulacje.
I jeszcze do walki trochę zostało.
Super.
Naprawdę duża motywacja, mi się to akurat podoba, że wiesz, no zrobiłem z siebie człowieka.
No. No tak, ja ogólnie do poprzedniej walki 20 kilo zbijałem w 2 miesiące. Człowieku, też...
Ale to z tymi wodami, takie podobno wyczerpujące?
Nie, nie, normalnie samą dietą robiłem i treningami, nie?
Bez tego? No to i tak sztos, to jest pojebane.
No, było ciężko.
Raz dziennie czy dwa razy trenujesz?
2. 11 treningów w
Kurwa, powinienem się zapisać na jakąś walkę, żeby chodzić na treningi, a później się po prostu, nie wiem, złamać rękę i się wycofać. Schudłbym, nie musiałbym się bić, bo bym nie wziął ostatecznie uwagi tego udziału i byłoby zajebiście.
Tygodniu. I wtedy czułem się...
Ja nie. Zacznę. Dam radę?
Wtedy... Ciężko jest, ciężko. Ja późno zacząłem trenować, dlatego tak mocno zapierdzielam teraz.
Odgryzę ucho jak Tyson. No to zrobisz mi zaporę, ty.
Także działamy.
To ja będę wszystkich obrażał, a jak coś to kurwa robię tak. No co?
Tak jest.
Kurwa co? Okej, może tak być?
Śmiało.
Dobra.
A może bym trenował schudł i zawalczył?
Pozdrawiam serdecznie wszystkich widzów z Twitcha, z YouTube'a, nie wiem, gdzie to będzie.
Nie, nie.
Twitch, a to będzie na YouTubie, ale Twitch ogólnie. Na Twitcha nie
Tak, no to pozdrawiamy
Siema, Szabelek.
wrzucałem.
Twitcha, YouTube'a, pozdrawiamy Facebooki, pozdrawiamy naszą klasę.
Lubisz sobie przyjebać boksera?
No to a ile jest u popa? Ile jest u popa?
Tak, ale nie walę, bo ja
13.
Nie dobra, ale tak na pół siły.
jestem, wiesz...
Na pół siły.
Kurwa. No czekaj, poczekaj, bo on sprawdza, ile jest u popa.
Zrobisz to dla widzów. Poczekaj, zaraz zobaczymy.
Biedny kurwa, słucha.
Na
Za highleague stoi szef ruskiego ACA, co ma już bana na USA i Polskę, więc highleague jest dobrym miejscem na przepływ kasy. O.
pół siły. On lubi to. Lubi ten sport.
Tak, on lubi.
Ale to jest jakiś taki ten...
On jest niezniszczalny.
Nie, bo on śmiało, on degustuje siniaka.
Ale to jest perwers taki, tak? Że on
Tak,
Tak.
lubi przyjmować ciosy.
Nie, kurwa, ale mi mieszają.
Jest muła, ale dawaj, nie przedłużajmy dłużej.
Dobra, zapierdol.
Tylko czekaj, bo tu stół jest, kurwa, jego lubi wyjebać.
Odejdź.
Bonus kiedyś był fajny, zabawny, teraz się zrobił jakiś taki, że taki jakiś agresywny do ludzi. Tak zauważyłem na wywiadach, nie taki zapewny siebie, też jego wyjście z tego, z fejmu to też było takie dosyć specyficzne, tam naubliżał ludziom, nie? Jakby poczuł się, że jest taką gwiazdą, że on pociągnął jakby fame, nie? Że gdyby nie on, to by nie było. I nie lubię czegoś
Szacun dla montażysty za wrzucenie napisów.
takiego, nie? Więc życzę powodzenia.
Dziękuję.
Mam, wiesz co, bo brodę posmarowałem olejkiem i jest
A, to nie chcę.
O kurwa, ale wymówka, żeby dłoni nie uścisnąć. O kurwa, Sylwek. Jaka wymówka, brodę posmarowałem olejkiem. Lepi mi się ręka.
taka kurwa lepiąca, nie byś się lepił, już wtedy byś się Możemy, o tak.
Nie. Dobra. Klepnę cię. Jak ze starym.
Jak ze starym, kurde. To nie, że też specjalnie się ci ogoliłem, wiesz, byłem u fryzjera, żeby nie wyglądać właśnie jak stary, a ty tak widzisz, nie? Sprowadzasz do starego, ale
Ale wiesz, no, chodzi mi o to, że no taki pionier twitchowy.
no to taki wujas.
Wujas.
Taki, ja już jestem taki wujas na weselu, że tak chodzi, pierdolę się.
Wujas Izak.
Izak, ja słyszałem, że ze mną chcesz walczyć.
Podszedłem jesteś chyba. Kurwa, właśnie marzę o tym, stary. Po to zacząłem treningi MMA, żeby właśnie z tobą się zmierzyć w oktagonie.
CSA już ten mieliśmy.
Właśnie się, jakbym miał z kimś walczyć, to właśnie z Meduzą, jakby to jest jedyne.
Z Meduzą, nienawidzisz go.
Oj, strasznie, jakby to mamy, ale mamy taki konflikt, słuchaj, że naprawdę.
Nie. Zremisowaliśmy na AWP, rozumiesz?
Ty taki dobry jesteś.
No, więc jakby, więc trzeba zrobić dogrywkę w oktagonie po prostu, no.
Dlatego... No właśnie, on chce dogrywkę w oktagonie.
On tak dobrze w CS-a gra, że z tobą zremisował, chcesz?
On nieźle, no, on był taki czas, że grał dużo w CS-a, no i się wyrobił trochę, no.
Oczywiście Izak stoi przy drzwiach.
No ja grałem kilka lat, ale już teraz byś mnie złowił do zera.
Czyli umówieni jesteśmy na mecz. Ja, ty, Holak, no i jeszcze kogoś.
No i Meduza jeszcze weźmiemy.
Meduzę.
A mnie nie zaprosić, a przed chwilą taki kolega tam.
Nie, Meduzę też. No Meduzę też, rzeczywiście. To jeszcze jednego nam będzie brakowało. No to już od Izaka kogoś.
Tak.
O!
Zaprosić Piotr.
To jest Holak, to jest Izak.
Czekam ciągle na duet.
Teraz już się znacie.
A no widzisz, no bo słyszałem wczoraj, że mamy grać w CS-a.
I ja słyszałem ostatnie komentarze.
Słuchaj, no słyszałem odpowiedź. Źle się poczułem. Czemu? No bo nie znałem cię wcześniej, więc po prostu cześć. Ale pytam, że jak Japczan zagra też, to ja mogę
A to tak zabrzmiało.
Ciężko,
Polak spierdalaj, no chyba, że z Japczanem przyjdziesz.
Ale no bo wiesz, no bo nie znałem wcześniej po prostu. Ja siedzę cały czas przy kompie, gram w wiesz, gram w grę.
Jaki jest zawiedziony? Dlaczego on jest aż taki zawiedziony, że Izak nie kojarzy? Przecież Izak tylko włącza komputer, włącza grę, odpala, zacznie streamować, czasem włączy czat, czasem go nie włączy i tyle on ma wspólnego teraz z Twitchem już. On już nie śledzi.
A ty, Piotrek, Team Meduza czy nie?
Ja oczywiście.
No. A Team Japczan?
No. Oczywiście, że tak. No jak wiesz, ja swoich internetu to...
A Team Rataj?
Co?
Team Rataj?
Nie.
A kurwa, podchwytliwe pytanie zadałem, nie złapał się. Przygotowany.
No ja wiem, w czym teamie jestem przecież, więc wiesz.
Chodź młody Izaka dotknij.
Czekaj, co Chlebek wysyła z Izakiem? Co Izak znowu zrobił?
Na szczęście Holak, jak się ze mną przywitał, to powiedział mi...
A to jest to oglądaliśmy to, widzieliśmy to.
To jak kurwa statuetka.
Cel pan.
Nie no, jeszcze Dubiel kurwa przyszedł.
O, Dubiel. Już ci raz krew leciała po konfrontacji.
Dubiel znowu ma tę koszulę? On jakbym też miał tę koszulę na tego, na roście FRIZa. Albo bardzo podobna.
Nie leciała i wytrwałem całkiem długo.
No dobrze, dobrze.
Ile? 20 sekund było?
Chyba tak, no. Ale to w hotelu, wiesz, kurde.
W hotelu się Może to jakieś inne zapasy były.
no.
I na fejmie? No i co? No i nic. Tylko po prostu zdziwiony byłem. Tyle. Nie mówię, że brzydka koszula.
Ja pierdolę.
Nie no, ogarnij, kurwa.
Ale to jest w sumie five head, żeby znaleźć jakiś jeden ciuch, który się najbardziej lubi i minimalistycznie po prostu ubierać zawsze to samo, bo wtedy się nie zastanawiasz, co się musisz ubrać.
Co? Zgłodniałem.
No jak co chwila.
Kurwa, Jose. A mi się kazali elegancko ubrać.
No mi też. Tylko zjebali mnie przy tym.
Nakrzyczeli? Idziemy tam? A masz czapkę SSG.
Ty, gdzie mój chihuahua, kurwa jest? Ja bez niego nie wchodzę, ty.
Z pieskiem wchodzisz.
A jak?
Jakub!
Jest! Japczan! Jest i on, kurwa, nasza gwiazda!
O proszę, no i rozumiem, że to dla naszej publiczności.
Tak, tak. Wkrótce dostępne będą żelki Misie Malisie. Osoby, które złapią.
To częstujcie się w takim razie!
Złapałem!
On zawsze tak robi Pawłowski, on zawsze
Malik nie ma nawet udziału w High League, on jest tylko twarzą. O, to ciekawe.
I nie wiadomo potem od czego zacząć znowu.
I częstujcie się żelkami.
Kurwa, dobre.
Żeby przypomnieć, kochani, o naszych sponsorach, więc przypominamy, że...
Siema.
Można potem.
Mam prośbę.
Jaką?
Ci widzowie, co stoją tego.
Ale mamy content.
A, w ogóle mam prezent dla grubego.
Zawołaj grubego. W wersji Max.
No, Lubi.
okay. Nic w tym nie ma?
Nie no, przecież...
No dobra, zrobimy widzę pranka na Japczanie, dam to losowej osobie, a nie jemu, ale dymy. W szkole?
Siema.
Bez cukru.
Kurwa, ziomek. Tibijski ziomek, kto by się spodziewał.
Nie ma problemu,
Bardzo dziękuję.
Dobra, to co, teraz reakcja ich? Reakcja ich, że dałem mnie Japczanowi? Siemanko.
To tylko takie podejrzenia, że żona dziewczyna ma Malika ma udział, ale nie potwierdzone.
<laughs> Rozdałem kolę waszą. Co o tym myślicie?
Dobrze.
Nie dałem jej Japczanowi.
Raz byłem na festiwalu, nie na festiwalu, tylko to był Kraków Live Fest Festival i mieliśmy iść na koncert Post Malona i podeszli do nas widzowie i mieli kubki plastikowe i mieli jakieś picie tam i też chcieli nam dać jeden ten kubek, ale w sumie się trochę zlękłem, bo tak trochę nie wyglądali na zbyt <laughs> kurwa po naszej stronie rzeczywistości. <laughs> Zatem raczej wątpię, żeby to był wesoły, wesoły kubek z normalnym piciu.
Nie wiem. Jakiemuś
było? Przecież kupiłem mu specjalnie. Czekam.
Musicie w takim razie podejść, ja wam powiem kto to i powiedzieć, że ta kola została zabrana.
Było brać.
Dobra.
Nie no, przepraszam. Zrobiłem to dla mojego zdrowia, żeby nic mi się nie stało. Musiałem wymyśleć content. A to był prank na was. Przepraszam mocno, najmocniej.
Jaka była twoja pierwsza myśl w głowie, gdy otrzymałeś propozycję walki z legendarnym łazarskim gladiatorem?
Pierwsza moja myśl, szczerze, że dostałem jakąś szmatę do rozjebania.
Co jest? Czemu? Dawajcie internet! No kurwa, w takim momencie! Japczan za grubego pancza zajebał.
Mamy to! No obudź się, pomachaj. Spocił się w chuj, a mówisz, że się nie spoci.
Dzięki za dzisiaj.
Jaki zestresowany. Spoko, vlogasek. Nawet łapę zostawię.